Dziś Bóg komunikuje się z Tobą w sferze duchowości i boskiego przewodnictwa. Powszechnie uważa się, że Bóg komunikuje się z nami na różne sposoby, aby prowadzić nas przez zawiłości życia i oferować nam mądrość niezbędną do poruszania się po naszej egzystencji. Jedną z form boskiej komunikacji są prorocze przesłania, w których Bóg ujawnia ważne wydarzenia lub decyzje, które rozwiną się w naszym życiu. Jeśli wierzysz w Boga, ważne jest, aby nie przeoczyć tego przesłania, ponieważ daje ono poczucie ostateczności i pilności. Kiedy ktoś mówi, to jest ostateczne, Bóg mi powiedział, oznacza to, że Bóg podjął ostateczną decyzję bez miejsca na negocjacje lub zmiany. Użycie wielkich liter w słowie ostateczny podkreśla powagę i znaczenie tej decyzji. Przesłanie jest kontynuowane poprzez potwierdzenie, że Bóg podjął ostateczną decyzję dla ciebie, specjalnie dostosowaną do odbiorcy. Decyzja ta jest nie tylko rozstrzygająca, ale także aktualna, ponieważ została podjęta w dniu dzisiejszym. Wykrzykniki wyrażają podekscytowanie i oczekiwanie, sugerując, że odbiorca powinien z niecierpliwością czekać na wynik tej decyzji. Wiadomość kończy się ostrzeżeniem odbiorcy, że wkrótce otrzyma szokujący list. Służy to jako nowy element w proroctwie, ostrzegając, że nadchodzący list będzie zawierał zaskakującą treść. Termin szokujący użyty w liście sugeruje, że wiadomość będzie zaskakująca, potencjalnie zmieniająca życie i niepokojąca. W istocie wiadomość ta służy jako głęboki przykład proroczej komunikacji od Boga, przekazując poczucie pilności, ostateczności i oczekiwania. Wskazuje na możliwość wystąpienia znaczącego i nieoczekiwanego wydarzenia w życiu odbiorcy. Dla wierzących kluczowe znaczenie ma wiara w Boży plan i ufność, że Jego decyzje są ostatecznie korzystne dla nas. Jesteśmy wezwani do zachowania cierpliwości, czujności i otwartości na Boże przewodnictwo i mądrość. Nawet w obliczu zaskakujących i zmieniających życie okoliczności. Przyjmując gotowość i wyrażając wdzięczność za możliwości odnowy i zmiany, jakie daje nam życie, uznajemy dostępne dla nas drugie szanse i nowe początki. Zaufanie Wszechświatowi, zgodnie z wyznaniem, pociąga za sobą rezygnację z niecierpliwości i powstrzymanie się od kwestionowania czasu naszych zasłużonych manifestacji.
Nasza ścieżka, miłość, obfitość i sukces są już wyrównane. Poddanie się temu procesowi jest kluczowe. Jest to zakończona podróż. Boża niechęć do grzechu wynika z Jego sprawiedliwej natury, podczas gdy Jego miłość do nas emanuje z Jego współczującego charakteru. Te dwa aspekty zbiegają się najgłębiej na krzyżu. Głębia Bożej odrazy do grzechu jest niezmierzona. Poświęcił swojego niewinnego Syna, Jezusa, który poniósł twoje grzechy, a Bóg wylał swój gniew na swojego umiłowanego Syna, ponieważ Jezus wziął na siebie twoje grzechy. Jak głęboka jest miłość Boga do ciebie. Poświęcił własnego Syna w twoim imieniu, abyś mógł otrzymać przebaczenie. Krzyż najdobitniej ukazuje Boży gniew i miłość. Jeśli kiedykolwiek zakwestionujesz sprawiedliwy gniew Boga wobec grzechu, spójrz na krzyż. Jeśli kiedykolwiek wątpiłeś w dobroć i miłość Boga, spójrz na krzyż. Brutalna śmierć Jezusa na krzyżu jest ostateczną demonstracją Bożego gniewu i miłości. Uznanie tej prawdy pomaga nam uniknąć błędnego myślenia, że Bóg jest dobry tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze lub że nagradza nas na podstawie naszych osiągnięć. Zapobiega również przekonaniu, że Bóg karze tych, którzy cierpią. Nasza wdzięczność nie powinna zależeć od naszych okoliczności, ale od niezmiennej natury Boga, niezależnie od tego, czy nasza sytuacja jest dobra czy zła. Poleganie na sytuacyjnych błogosławieństwach może prowadzić do rozczarowania i urazy. Zamiast tego powinniśmy znaleźć prawdziwe błogosławieństwa w nieustannej obecności Boga zarówno podczas naszych wzlotów, jak i upadków. Staram się wielbić i dziękować Bogu we wszystkich porach roku, nie dlatego, że ból jest nieobecny, ale dlatego, że On nigdy mnie nie opuszcza. To właśnie tego rodzaju wiara, nawet tak mała jak ziarnko gorczycy, może uwolnić nas od poszukiwania jedynie namacalnych błogosławieństw i napełnić nas niezachwianą nadzieją w każdej porze roku. Kiedy trzymamy się gniewu i goryczy, tracimy motywację do szukania Boga. Trzymanie się bólu, który powinien być uwolniony dawno temu, jest wyczerpujące. Odpuszczenie może nie być łatwe, ale jest niezbędne.
Powinniśmy prosić Boga, aby zabrał to od nas, a czyniąc to, poddajemy to wszystko. Być może ty, zmęczony podróżniku, jesteś obciążony czymś więcej niż powinieneś. Uwolnij przeszłość, pozwalając Bogu uzdrowić cię i dzięki tej odnowie doświadczysz kochającego Boga, który wzywa cię do podążania za Nim. Z nowo odkrytą siłą, uwolniony od bezradosnych ciężarów, zacznij żyć, kochać, przebaczać i iść naprzód. To jest prawdziwe uwielbienie, wierność i posłuszeństwo Bogu, nawet pośród bólu. Zaufanie Bogu może odblokować przepływ obfitości, radości, wolności i pewności siebie w Twoim życiu dzięki niewielkiej zmianie w porannej rutynie. Bóg, będąc strategicznym, łączy punkty Twojego życia dla większego celu. Organizuje spotkania z ludźmi we właściwym czasie, zgodnie ze swoim boskim planem. On zapewni Ci niezbędne umiejętności. Musisz ustawić się w miejscach, do których Cię wzywa i wykorzystać możliwości, które już dla Ciebie przygotował. Twoim jedynym obowiązkiem jest poddanie swoich planów Bogu, przestrzeganie Jego poleceń i priorytetowe traktowanie szukania Go ponad wszystko. Czyniąc to, możesz znaleźć pocieszenie w pewności, że On poprowadzi cię w każdej decyzji i przez każdy zakręt, ponieważ twoje kroki są kierowane przez Pana. Bóg przewidział, że będą dni, kiedy twoja wiara osłabnie. Kiedy będziesz miał trudności z zaufaniem Mu i próbą samodzielnego poruszania się po życiu. Twoje działania nie zaskoczą Go, On rozumie przypływy i odpływy twojej podróży wiary, szczególnie w trudnych czasach, gdy doliny blokują twoją drogę do duchowej odnowy. Pozostaje niezachwiany na różnych etapach twojej podróży wiary, zapewniając, że będzie ci towarzyszył przez wszystkie te etapy, aż znajdziesz się po drugiej stronie. Jedną z niezachwianych kotwic, których możesz się trzymać, jest to: taj, bądź pełen nadziei i przygotowany. Są całe sezony, kiedy w niedzielę uczestniczę w nabożeństwach, nic nie czując. Czas modlitwy czasami zatapia mnie w ciszy. Wątpliwości co do istnienia Boga i ofiary Jego Syna często mnie dręczą, sprawiając, że wszystko wydaje się oszałamiającym fałszem. W takich chwilach zastanawiam się, czy oddalam się od Bożej miłości, czy tracę wiarę.
Jak mogę powrócić do miejsca, w którym kiedyś stałem mocno? A jednak wytrwale czytam Biblię, śpiewam w niedzielę, modlę się, zanurzam się w książkach i kazaniach oraz służę, pomimo wewnętrznego zamieszania. Lubię przebywać w towarzystwie dojrzałych chrześcijan i cenię sobie społeczność z tymi, którzy stawili czoła wyzwaniom. Czasami pośród życiowych zmagań pojawia się boski moment, a Boża miłość dotyka mnie głęboko, sprawiając, że klękam z wdzięcznością, przytłoczony Jego dobrocią. Jeśli zgadzasz się z tym doświadczeniem, wpisz tak, aby je potwierdzić. Dziś Boże przesłanie dla Ciebie jest jasne. Pomimo wszelkich wątpliwości i niepewności, które możesz w sobie nosić, posiadasz siłę i dobroć, aby wypełnić cel, który umieściłem w Twoim sercu. Dzięki Chrystusowi jesteś w stanie osiągnąć wszystko. Nie poddawaj się strachowi ani nie rezygnuj ze swoich aspiracji. Pamiętaj, że jestem po Twojej stronie, gwarantując Ci sukces. Przyjmij tę prawdę. Zapoznanie się z Pismem Świętym często doprowadza mnie do łez, a ukojenie znajduję w głośnym odtwarzaniu muzyki chrześcijańskiej w moim samochodzie. Śpiewając z takim zaangażowaniem, że inni dojeżdżający do pracy mogą się zdziwić. Pomimo drżących rąk, służę innym z całego serca, zainspirowany wpływowymi kazaniami, które przypominają mi o niezachwianej dobroci Boga. Dzięki tym doświadczeniom zrozumiałem, że moje chwiejne uczucia nie umniejszają mojej miłości do Boga. Podobnie jak stale zmieniająca się pogoda, jestem omylnym człowiekiem, podatnym na wahania emocji. Nałożyłam na siebie nierealistyczne standardy, wprowadzona w błąd przez przeciwnika. Chociaż moje emocje są ważne, nie definiują one wyłącznie mojej wiary. Moja wiara jest zakotwiczona wyłącznie w Bożej łasce, która pozwala mi odnaleźć spokój i porzucić nadmierne, narzucone sobie oczekiwania. Pragnę życia, które jest niewytłumaczalne bez przewodnictwa Ducha Świętego. Pragnę, by inni obserwowali moje życie i dostrzegali, że nie osiągam tego wyłącznie dzięki własnej sile. Moim celem jest życie w sposób, który ujawnia moje głębokie poleganie na wyższej mocy do tego stopnia, że jeśli tego wsparcia zabraknie, zostanę pozostawiony w trudnej sytuacji.
Pozwól mi pokierować Twoimi myślami. Umysł, będący najbardziej niespokojnym i niesfornym aspektem człowieczeństwa, często nadal kwestionuje Twoją kontrolę, nawet po opanowaniu sztuki powstrzymywania mowy. Ludzkość jest szczytem mojego stworzenia, a ludzki umysł jest cudownie skomplikowaną istotą. Podjąłem wielkie ryzyko, dając Ci wolność niezależnego myślenia, przywilej podobny do przywileju bóstwa, odróżniający Cię na zawsze od zwierząt i maszyn. Stworzyłem Cię na moje podobieństwo, bardzo przypominające boskość. Chociaż moja ofiara w pełni Cię odkupiła, Twój umysł pozostaje twierdzą buntu. Otwórz się na moją promienną obecność, pozwalając mojemu światłu przeniknąć Twoje myśli. Gdy mój duch zapanuje nad Twoim umysłem, doświadczysz witalności i spokoju. To, co dziś odkryjesz, może odmienić Twoje życie. W jednej chwili możesz zmagać się z obciążeniami finansowymi, a w następnej możesz odkryć, że bogactwo płynie do Ciebie bez wysiłku. Co powoduje tę głęboką zmianę w życiu ludzi? Jest to znane jako genetyczny kod bogactwa. Po aktywacji kod ten zrewolucjonizuje Twoje życie. Możesz aktywować swój genetyczny kod bogactwa już dziś. Wskazane jest, aby aktywować ten kod niezwłocznie, dopóki ta strona pozostaje dostępna. Wystarczy kliknąć ten link. Kiedy próbuję aktywować swój genetyczny kod bogactwa poprzez moje komentarze, często próbuję przyspieszyć czas Boga. Czasami czuję się sfrustrowany tym, że Bóg najwyraźniej mnie pomija, ponieważ w moim życiu nie otworzyły się nowe drzwi lub moje modlitwy pozostały bez odpowiedzi. Jeśli jednak przyjrzymy się życiu Jezusa w Biblii, zobaczymy, że nigdy się nie spieszył. Nie martwił się o to, jaki może być następny krok Boga dla niego, ani nie martwił się, że popełni błędy lub nie spełni woli Ojca. W rzeczywistości Jezus miał czas, aby zwolnić, uzdrawiać ludzi, a nawet odpocząć na łodzi w środku burzy. Możemy wyciągnąć cenne lekcje z przykładu Jezusa w Biblii, sugerując, że być może powinniśmy przestać się starać i zamiast tego chodzić w zgodzie z Bogiem. Czy zastanawiałeś się nad modlitwą o wszystko, zanim pochopnie zanurzyłeś się w sytuacje, które mogą nie być zgodne z Bożym planem dla ciebie? Czy przed podjęciem pracy szukałeś Bożego przewodnictwa?
Czy przed zawarciem małżeństwa zapytałeś Boga, czy daną osoba jest tą, którą On dla ciebie przeznaczył? Czy przed sprzedażą domu zapytałeś, czy leży to w twoim najlepszym interesie finansowym? Być może gdybyśmy powstrzymali się od pośpiechu w podejmowaniu decyzji i szukali Bożego przewodnictwa, nawet jeśli wydaje nam się, że jesteśmy w martwym punkcie lub niewygodnie jest nam zwolnić, moglibyśmy uniknąć wchodzenia na ścieżki, które nie są dla nas przeznaczone i z wdziękiem wylądować tam, gdzie Bóg chce, abyśmy byli. Jeśli obecnie stoisz w obliczu wyzwań, nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku. Nie musisz stwarzać pozorów wychwalania Boga. Kiedy Jezus cierpiał przed ukrzyżowaniem, nie śpiewał hymnów w ogrodzie ani nie udawał nadmiernej duchowości, przelewał krew. Szukał wskazówek od Ojca, a jednak Jezus chętnie przyjął krzyż z radością, a nie zwykłym pocieszeniem. Ta radość wykracza poza ból, pogłębiona przez smutek, uznając cierpienie ludzkości. Bóg pragnie wzmocnić Twoje człowieczeństwo, a nie je umniejszać. Kiedy szczerze wyrażasz cierpienie, Bóg kształtuje Twój charakter. Prawdziwy chrześcijanin doświadcza jednocześnie szczęścia i smutku, tęskniąc za lepszym domem, jednocześnie uznając ten, który już posiada. Kiedy jesteśmy pytani o tatuaże, przeklinanie, palenie i imprezy, bardziej martwi mnie to, że pomijamy takie kwestie jak chciwość, ubóstwo, podziały i samouwielbienie. Jezus zagłębia się w głębie naszych serc, zanim zajmie się naszymi zewnętrznymi działaniami, zbawiając nas poprzez prawdę. Wyzwanie leży w ewoluującej definicji tolerancji. Kiedyś oznaczała ona szacunek dla innych pomimo różnicy zdań, a nie aprobatę dla wszystkiego. Jezus witał wszystkich, niekoniecznie akceptując wszystkie działania. Podobnie można akceptować bez aprobaty. Znalezienie zadowolenia w Chrystusie sprawia, że jesteś odporny, zdając sobie sprawę, że twoja radość nie może zostać odebrana, nawet w przypadku niepowodzenia, ponieważ Jezus przewyższa grzech. Rozczarowania nie mogą odebrać ci radości. Nawet gdy twoje plany zawodzą, Boże plany zwyciężają. Nawet śmierć nie może odebrać ci radości, ponieważ Jezus pokonał samą śmierć. To, co posiadasz w Chrystusie, przewyższa to, czego ci brakuje.
Masz kochającego Boga, który głęboko troszczy się o ciebie, wraz z niebiańskimi siłami, które czuwają nad tobą i chronią cię. Żywa obecność Jezusa mieszka w tobie. Dlatego zakotwicz swoje serce w Bożym charakterze, zastąp niespokojne myśli wdzięcznością i przygotuj się na nowy dzień pełen radości. Gdyby Jezus pojawił się i poprosił nas, abyśmy zostawili wszystko, nasze rodziny, pracę, wykształcenie, przyjaciół, znajomości, znajome otoczenie i domy, ilu z nas naprawdę poszłoby za Nim bez żadnych wyjaśnień czy wskazówek? Moglibyśmy pójść za Nim aż do ukrzyżowania na wzgórzu, przenieść się do obcego kraju i nigdy więcej nie zobaczyć naszych rodzin lub pozostać na miejscu, poświęcając swój czas na pomaganie niewdzięcznym osobom. Zastanów się nad tym. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, czy twoja decyzja o podążaniu za Chrystusem była oparta jedynie na emocjach i uczuciach, bez rozważania konsekwencji? Często mamy tendencję do kategoryzowania Boga na dwie skrajności. Albo jako całkowicie kochającego i akceptującego wszystko, co robimy, albo jako surowego sędziego potępiającego nas za nasze czyny. Jednak ograniczając Boga do tych ramek, pomijamy głębokie piękno Jego natury. Uosabia On doskonałą równowagę sprawiedliwości i miłosierdzia, reprezentując szczyt uczciwości i łaski. Bóg nie idzie na kompromis ze swoimi standardami, ale oferuje przebaczenie, aby podnieść nas do swojego sprawiedliwego poziomu. Podziel się ze mną wszystkimi swoimi emocjami, nawet tymi, które chcesz ukryć. Uczucia takie jak strach i niepokój nie są z natury grzeszne, ale mogą prowadzić do pokus. Fale strachu nieustannie cię atakują, wywołane przez złego. Zwalczaj te ataki, dzierżąc tarczę wiary, potwierdzając swoje zaufanie do mnie pomimo swoich uczuć. Dzięki wytrwałości twoje emocje w końcu zrównają się z twoją wiarą. Nie tłum swoich lęków ani nie ignoruj swoich obaw, ponieważ ukryty niepokój może wywołać przytłaczający strach. Przynieś swoje zmartwienia w światło mojej obecności, gdzie będziemy mogli wspólnie się nimi zająć. Skup się na zaufaniu do mnie, a strach stopniowo straci nad tobą kontrolę. To również przeminie. Każdego ranka, gdy wstajesz z łóżka, uznaj moją obecność obok ciebie. Twoje myśli mogą być zamglone po przebudzeniu.
Ale jestem tam we wczesnych godzinach. Początkowo twój umysł może być wypełniony zmartwieniami, dopóki się ze mną nie połączysz. Powitaj mnie w swoich myślach, delikatnie szepcząc moje imię. Nagle twój dzień się rozjaśni i wszystko będzie wydawać się bardziej przystępne. Żywy dzień nie może być przerażający. Ze mną u boku zyskasz pewność siebie, wiedząc, że nie jesteś sam w obliczu wyzwań. Niepokój często wynika z zadawania niewłaściwych pytań. Zamiast zastanawiać się, czy poradzisz sobie z daną sytuacją, prawdziwym pytaniem jest to, czy razem poradzimy sobie z każdą przeszkodą. To właśnie ta jedność między tobą a mną pozwala ci podchodzić do dnia z radosnym sercem. W zinstytucjonalizowanej religii normy społeczne dyktują, co powinieneś robić, czytać więcej Biblii, ewangelizować, być milszym, śpiewać głośniej i tak dalej. Jednak ten sztywny zestaw oczekiwań narzuca dławiący uścisk, prowadząc do sztucznego standardu, który nie może przynieść prawdziwego spełnienia. Choć może się to wydawać sukcesem, wydaje się zniewoleniem. Wyzwalającym przesłaniem Ewangelii jest to, że pośród zewnętrznych nacisków, aby dostosować się do zachowania, Bóg spotyka cię dokładnie tam, gdzie jesteś i kroczy razem z tobą trudną ścieżką. Jezus, nasz wieczny towarzysz, jest boską obecnością, która chodziła wśród nas w ludzkiej postaci, nosząc sandały, oddychając ziemskim powietrzem i piekąc chleb. Wiara nie jest zatem jedynie zbiorem wskazówek moralnych, ale ekscytującą podróżą odkrywczą z niestrudzonym miłośnikiem naszych dusz, TI 110. Jeśli ta koncepcja wydaje ci się pociągająca, możesz zapragnąć pokochać Jezusa całym sercem. Ważne jest jednak, by nie być dla siebie zbyt surowym. Przygotuj się na chwile, w których twoja więź z Bogiem może wydawać się słaba, a także na momenty intensywnej pasji dla Jezusa, być może nawet naznaczone tatuażami na klatce piersiowej. Bądź otwarty i autentyczny w okresach posuchy i czerp radość z doświadczeń na szczycie góry. Zarówno trudne, jak i radosne pory roku są niezbędne dla osobistego rozwoju i mają znaczenie w naszej duchowej podróży.
Zima i jesień symbolizują pogłębianie swoich korzeni w Bogu, nawet w czasach duchowej suszy, podczas gdy lato i wiosna reprezentują okresy obfitego wzrostu i owocnych zbiorów, wywołując śmiech i łzy. Ostatecznie, kochanie Jezusa nie jest wyłącznie Twoim wysiłkiem, to raczej On jest tym, który przyciąga, zaprasza i wzywa Cię do kochania Go. Kochanie Boga oznacza zrozumienie, że nie wszystko zależy od Ciebie. Im bardziej zdajesz sobie z tego sprawę, tym bardziej stajesz się wolny, by głęboko kochać Boga. Wśród dzisiejszych chrześcijan powszechne jest wypowiadanie błogosławieństw nad swoim życiem lub innymi, ale ta praktyka nie jest biblijna. Zamiast tego szukaj Bożego przewodnictwa poprzez modlitwę, prosząc o Jego wolę, nawet jeśli różni się ona od Twoich własnych pragnień. Choć może to być trudne, przynosi to Bogu chwałę, a nam pokój. Pamiętaj, że nie oznacza to, że nie możemy wierzyć w Boże obietnice dotyczące naszego życia. Mamy do tego prawo, ale wiara w to, że możemy manipulować materialnym bogactwem, zdrowiem i sukcesem, po prostu wypowiadając je, jest problematyczna. Istnieją różne rodzaje modlitw. Te, które chodzą, walczą, tańczą i są obejmowane przez Boga. We wszystkich tych formach komunikujemy się z Bogiem, dzieląc się tym, co jest w naszych sercach, wiedząc, że On zawsze jest z nami. Modlitwa jest potężna i wspaniała, ponieważ pozwala nam być bliżej Boga niż kiedykolwiek wcześniej. Możemy obcować, odpoczywać, zmagać się i tańczyć z Chrystusem, ostatecznie będąc umiłowanymi przez Boga. Zbliż się do Chrystusa ze swoim sercem, niezależnie od tego, czy jest wypełnione radością, bólem, smutkiem, złością czy obojętnością, i pozwól Mu się o. Pamiętaj, Bóg cię kocha.